Watykan i papież od zawsze kojarzą się z niewyobrażalnym bogactwem, złotymi ołtarzami, bezcennymi dziełami sztuki, ogromnymi rezydencjami i tajemniczymi inwestycjami, które budzą kontrowersje na całym świecie. W historii byli papieże, którzy dosłownie ociekali bogactwem, a ich luksusowe życie niejednokrotnie wywoływało skandale. Ale ile tak naprawdę zarabia papież? Czy to, co widzimy na zewnątrz, to prawdziwe bogactwo, czy tylko wypożyczony komfort? W tym filmie odpowiemy na to pytanie i pokażemy, jak wygląda życie papieża, od skromności po dostęp do najcenniejszych dóbr świata. Papież dla jednych duchowy ojciec, dla innych polityczny przywódca, a dla jeszcze innych symbol instytucji, która od wieków budzi szacunek, ale i kontrowersje. Oficjalnie papież to biskup Rzymu, następca świętego Piotra i głowa Kościoła katolickiego, który liczy dziś ponad jeden i trzy dziesiąte miliarda wiernych na całym świecie. Ale to tylko część prawdy. Papież jest także głową państwa watykańskiego, najmniejszego, ale niezwykle wpływowego kraju świata. Posiada paszport dyplomatyczny, prawo głosu w sprawach międzynarodowych i dostęp do potężnych instytucji religijnych, finansowych i kulturowych. Pełni jednocześnie rolę duchową, religijną, polityczną i symboliczną. Występuje jako autorytet moralny, ale również reprezentuje Kościół wobec światowych przywódców. To ktoś, kto może jednym zdaniem wpłynąć na bieg historii, a jednocześnie odprawia mszę, udziela sakramentów i spotyka się z wiernymi w Watykanie. Władza papieża jest ogromna, choć współcześnie częściej symboliczna niż absolutna, to nadal pozostaje on jedną z najbardziej wpływowych postaci na globie. W teorii papieżem może zostać każdy ochrzczony katolik, mężczyzna, ale w praktyce droga do papieskiego tronu jest długa, trudna i dostępna tylko dla nielicznych. Jorge Mario Bergoglio, bo tak naprawdę nazywał się papież Franciszek, urodził się w Buenos Aires w Argentynie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku jako syn włoskich imigrantów. Zanim został duchownym, przez chwilę pracował jako technik chemiczny i bramkarz w klubie nocnym. Ale to właśnie jego powołanie i życie pełne pokory doprowadziły go do jednego z najważniejszych stanowisk na świecie. W dwa tysiące trzynastym roku po rezygnacji Benedykta szesnastego został dwieście sześćdziesiątym szóstym papieżem w historii Kościoła katolickiego i pierwszym spoza Europy od ponad tysiąca lat. Już od pierwszych dni swojego pontyfikatu papież Franciszek wyróżniał się prostotą. Odmówił zamieszkania w tradycyjnym apartamencie papieskim i wybrał skromny pokój w domu świętej Marty. Zrezygnował z luksusowej limuzyny, wolał zwykły samochód. Znany był ze swojej troski o ubogich, krytyki konsumpcjonizmu oraz mocnego głosu w sprawach ochrony środowiska i uchodźców. Był też papieżem dialogu. Otwierał drzwi na rozmowy z innymi religiami, ale nie bał się również krytykować samego Kościoła, jeśli uznawał, że trzeba coś zmienić. Papież Franciszek zapisał się w historii jako człowiek prosty, bezpośredni i nieprzywiązany do dóbr materialnych, choć przez cały czas był otoczony strukturą pełną potęgi, pieniędzy i wpływów.
W poniedziałek wielkanocny dwa tysiące dwudziestego piątego roku świat pożegnał papieża Franciszka. Jego śmierć wstrząsnęła wiernymi na całym świecie, pozostawiając po sobie nie tylko ogromne dziedzictwo duchowe, ale również pytania o to, jak wyglądało życie papieża, z jednej strony pełne skromności, a z drugiej otoczone potęgą Watykanu. To pytanie wraca jak bumerang. Ile właściwie zarabia papież? Oficjalna odpowiedź może zaskoczyć: papież nie pobiera żadnej pensji. Nie ma oficjalnego wynagrodzenia, nie ma przelewów ani wypłat. Ale nie oznacza to, że żyje jak przeciętny obywatel. Wręcz przeciwnie, całe jego utrzymanie pokrywa Watykan. Papież nie płaci za mieszkanie, jedzenie, transport, ochronę, opiekę zdrowotną, ubrania czy nawet usługi fryzjerskie. Ma do dyspozycji wszystko, czego potrzebuje. Od papieskich sutan szytych na miarę, przez dostęp do najlepszej opieki medycznej, aż po prywatne apartamenty i pojazdy. Podróże zagraniczne? Watykan je finansuje. Ochrona? Oddziały Gwardii Szwajcarskiej i służby specjalne. Transport? Specjalnie przygotowane limuzyny lub samoloty, wszystko opłacane z budżetu państwa watykańskiego. Więc mimo że papież nie zarabia, żyje bez kosztów. Nie potrzebuje pieniędzy, bo wszystko, co jest mu potrzebne, dostaje. Co ciekawe, papież Franciszek, mimo takich przywilejów, osobiście prowadził bardzo oszczędny tryb życia. Unikał nadmiaru, rezygnował z wielu wygód i starał się dawać przykład prostoty. Ale system, który go otaczał, to zupełnie inna historia. Gdy myślisz papież, możesz wyobrazić sobie złote trony, jedwabne szaty i marmurowe pałace. I w pewnym sensie masz rację. Watykan posiada ogromne bogactwa i dostęp do niesamowitych dóbr, ale życie codzienne papieża, szczególnie Franciszka, wyglądało zupełnie inaczej. Zamiast w luksusowym apartamencie papieskim w Pałacu Apostolskim, Franciszek wybrał dom Świętej Marty, znacznie skromniejsze miejsce, bardziej przypominające mały hotel niż pałac. Od początku swojego pontyfikatu odrzucał nadmiar. Gdy mógł, jeździł Fiatem pięćset, a nie czarną limuzyną. Jego garderoba? Tradycyjna, ale bez przesadnych zdobień. Oczywiście pewne przywileje są nierozerwalnie związane z funkcją papieża, niezależnie od jego osobistego stylu życia. Papież jest pilnie strzeżony. Na co dzień towarzyszy mu Gwardia Szwajcarska, elitarna, ceremonialna formacja wojskowa, która istnieje od tysiąc pięćset szóstego roku i składa się wyłącznie z obywateli Szwajcarii. Ale oprócz nich papież korzysta też z ochrony żandarmerii watykańskiej, specjalnej służby, która dba o jego bezpieczeństwo w Watykanie i podczas podróży zagranicznych. Papież Franciszek często próbował uciekać ochroniarzom, by być bliżej ludzi, ale standardy bezpieczeństwa były zawsze na najwyższym poziomie. Chociaż Franciszek z nich nie korzystał, papież ma prawo do użytkowania rezydencji letnich, takich jak słynne Castel Gandolfo, malowniczy pałac z ogromnym ogrodem położony nad jeziorem Albano. To miejsce, które jego poprzednicy uwielbiali. Jan Paweł drugi spędzał tam dużo czasu. Franciszek nie. Papież na co dzień przebywa w miejscu, które jest wręcz przesiąknięte historią i bezcenną sztuką.
Watykan to prawdziwe muzeum pod gołym niebem. Dzieła Michała Anioła, Rafaela, Leonardo da Vinci, Bazylika Świętego Piotra, Kaplica Sykstyńska, liczne rzeźby, freski i architektoniczne arcydzieła. To wszystko tworzy atmosferę potęgi, nawet jeśli sam papież z tego nie korzysta w sensie prywatnym. Ich wartość? Niewyobrażalna. Eksperci szacują, że tylko same zbiory watykańskich muzeów mogą być warte kilkaset miliardów euro, choć oficjalnie nikt tego nie wycenia, bo są bezcenne. Ale najważniejsze, papież formalnie niczego nie posiada. Korzysta z dóbr Watykanu, ale nie są one jego własnością. Nie może ich sprzedać, zapisać w testamencie, ani nawet oddać. Są częścią dziedzictwa Kościoła. Więc czy papież żyje w luksusie? Tak, ale nie takim, jaki kojarzymy z bogactwem osobistym. To luksus wypożyczony, z którym Franciszek obchodził się niezwykle ostrożnie i świadomie. Wystarczy spojrzeć na złocenia Bazyliki Świętego Piotra, ogromne marmurowe kolumny, renesansowe dzieła sztuki czy bezcenne manuskrypty, żeby zadać sobie pytanie, czy papież to najbogatszy człowiek na świecie? Odpowiedź brzmi nie. Ale Watykan? To już zupełnie inna rozmowa. Watykan, jako państwo i jako instytucja, posiada ogromny majątek. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku media informowały, że łączna wartość majątku Watykanu może wynosić nawet cztery do pięciu miliardów euro, ale to dane oficjalne. Nieoficjalnie mówi się o znacznie większych kwotach, szczególnie jeśli uwzględni się niepoliczalne zasoby muzealne i architektoniczne. Ale uwaga, papież nie ma osobistego dostępu do tego majątku. On go nie dziedziczy. Nie może nim dysponować jak prywatną własnością. Pełni rolę zarządcy i symbolicznego właściciela, ale faktyczną kontrolę sprawują wyspecjalizowane instytucje. Formalnie ma dostęp do wszystkiego, ale nie może traktować tego jak osobistego konta. Papież nie posiada willi w Toskanii, tajnych kont w Szwajcarii ani prywatnych jachtów, ale stoi na czele instytucji, która zarządza jednym z najcenniejszych dziedzictw kulturowych i finansowych świata. Jego pozycja zapewnia mu dostęp do wszystkiego, co najlepsze. Od ochrony, przez transport i podróże, po życie wśród bezcennych dzieł sztuki. Jednak sposób, w jaki papież z tego korzysta, zależy od jego osobistego podejścia. Papież Franciszek był tego najlepszym przykładem. Mimo że mógł zamieszkać w marmurowym pałacu, wybrał prosty pokój. Mimo że mógł nosić wyszywane złotem ornaty, wolał prostotę. Mimo że mógł otaczać się bogactwem, celowo z niego rezygnował. A ty jak myślisz? Czy duchowy lider powinien żyć w skromności? Czy wielka religia potrzebuje wielkiego bogactwa? Daj znać w komentarzu. A jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki za oglądanie.